Dzień dobry, witajcie kochani w tym czytaniu dotyczącym aspektu żeńskiego bliźniaczego płomienia. Co się dzieje w aspekcie żeńskim? Zobaczmy sobie. Jaka jest ta energia? Co warto tutaj zobaczyć w aspekcie żeńskim? Mamy siłę, mamy piątkę kijów, także tutaj widzę napływ energii i siły. Być może też niektórzy tutaj muszą sobie wykrzesać siłę, ponieważ no, jest to taki czas, kiedy będą się mierzyli na przykład. Też to może być właśnie, nie wiem, jakaś konkurencja. Niektórzy tutaj, mam poczucie, biorą udział, może zaczynają coś nowego. Jest nowy rok, więc może ktoś sobie postanowił coś nowego, albo no, kończą się różne sprawy, sytuacje i trzeba tutaj zmobilizować siły do czegoś nowego. Także tutaj widzę, że ta energia żeńska bardziej tutaj wykorzystuje tą swoją męską jakby część, bo jak wiemy, niezależnie czy jest kobieta, czy jest mężczyzna, każdy z nas ma tą polaryzację, tak, na żeńską i męską, tak, które się wzajemnie uzupełniają, także nie trzeba tego odczytywać zupełnie osobno, to jest bardziej jakby energia, która mówi nam, dokąd zmierzamy i naszym golem jest to, żeby była ona jak najbardziej zharmonizowana, żeby te dwie części, aspekt żeński i męski, były jak najbardziej zharmonizowane ze sobą i uzupełniały się wzajemnie, współgrały ze sobą. Więc dopóki jest konflikt, bo tutaj też może ta siła wynikać z tego, że na przykład ktoś tutaj dostał wiatru w żagle i na przykład wyraża pewne rzeczy, tak? Na przykład w stosunku do bliźniaczego płomienia. Ale warto tutaj właśnie pomyśleć sobie, czy to ma sens, ponieważ wszystko to, co wkładasz, całą siłę i energię, którą wkładasz w coś, to do ciebie wróci, tak? Bo jakby zgodnie z prawem w ogóle wszechświata i z prawami fizycznymi, jeśli coś po prostu wkładasz jakąś energię i działanie i wysiłek w coś, to musisz mieć świadomość tego, że pod jakimś innym być może względem to wróci do ciebie. Także tutaj trzeba mieć tą świadomość, co inwestuje energię, gdzie oddaję tę energię, gdzie na przykład angażuję się w coś niepotrzebnego, czy wykorzystuję tę energię w pozytywny sposób, czy nie marnuję tej energii, bo potem zostanę bez energii, a jeszcze to wróci do mnie i mnie jeszcze dodatkowo położy. Tutaj mądrze zastanowić się w aspekcie żeńskim, na co wykorzystuję tą siłę i czy buduję tą siłę w sobie, czy uzupełniam tą siłę. I czy jest sens na przykład marnować tą energię na coś, co jest na przykład bolesne, trudne, gdzie na przykład ktoś może to robić cały dzień, czyli bić się z kimś i obrzucać się wzajemnie, dawać sobie powody do tego, żeby po prostu się z kimś konkurować, ścierać, walczyć i tak dalej, tak? Czy ma to sens? Bo może warto po prostu pewne sytuacje opuścić i od nich odejść. Co tu jeszcze mamy w aspekcie żeńskim? Król monet i dwójka kielichów. Także myślę, że tutaj te relacje partnerskie, bo tu jest czas, żeby to ten mężczyzna, czy ta męska energia faktycznie tutaj wkroczyła. Ten król monet to jest ktoś, kto tutaj ofiarowuje, ale też to jest taki ktoś, kto po prostu dużo, no jest, no na pewno tutaj potrafi pewne rzeczy wnieść. To jest ktoś, kto tutaj wnosi wartość, to jest ktoś, kto przynosi wzrost, obfitość i wartość.
To jest ktoś, kto tutaj ma pozytywną energię, do której właśnie ma też umiejętność na przykład rozmawiania z ludźmi, tak? Kontaktów. Jest odpowiedzialny. Tutaj to jest ktoś, komu można zaufać, na kim się oprzeć, czyli tu to jest ktoś, kogo tutaj żeńska energia na pewno potrzebuje. I jest szansa, że taka osoba się pojawi, że to może być nawet twój bliźniaczy płomień. Ale trzeba tutaj pamiętać, że do tanga trzeba dwojga. Tak jak mówiłam na początku, lub mówiłam to w aspekcie męskim, tutaj musi być ta wymiana. Tutaj jakby, jak widzicie, ten aspekt żeński, męski, jakby tutaj idą w ramię w ramię powinni. Więc jeśli ktoś czegoś takiego chce, tutaj w aspekcie żeńskim, to nie może sam jakby tutaj walczyć. Musi się nauczyć odpuszczania, musi się nauczyć łagodzenia tej energii. Musi się nauczyć, jak to zrobić, żeby kogoś takiego do swojego życia zaprosić i wpuścić. Nie mogę tej energii swojej marnować na bezsensowny konflikt na przykład, czy z tą osobą, czy z kimkolwiek, w jakichś potyczkach, ale w końcu zrozumieć, że potrzebuję partnera, że oboje potrzebujecie partnerów, że ty potrzebujesz partnera i twój bliźniaczy płomień również. I po to tu jesteście. Więc ja wiem, że tu są kobiety, które potrafią bardzo wiele zrobić same i mogą mieć poczucie, ja nikogo nie potrzebuję, ale często po prostu jest też to zmęczenie i gwarantuję Wam, i wypalenie, zmęczenie i wypalenie, gwarantuję Wam, że za jakiś czas, nawet jeśli to nie jest teraz odczuwalne, coś takiego może tutaj się pojawić. Więc to jest coś takiego, to trzeba zrobić właśnie miejsce na tą energię takiego właśnie kogoś, kto się opiekuje też. Mężczyzny, takiej męskiej energii ochraniającej. Jeśli tego chcemy, to trzeba na to tutaj zwrócić uwagę. W takim razie jak się zachowuję, czy to, co robię w swoim życiu, jak się zachowuję, raczej zachęca taką energię, zachęca kogoś takiego, czy i otwiera tutaj drzwi, czy raczej ktoś może sobie patrząc z boku pomyśleć, ona po prostu nie jest zainteresowana, bo sobie świetnie radzi sama, ona nie chce być z nikim w związku, w relacji na przykład.
Więc tutaj wielu mężczyzn może nawet nie spróbować zagadać na przykład, czy zbliżyć się. No tutaj ważne jest zrozumienie, że każdy czasem potrzebuje partnera. To nie jest tak, że na przykład tutaj, nie wiem, mężczyzna zrobi to lepiej, że mężczyzna powinien to czy tamto, kobieta powinna to i tamto. Tutaj raczej chodzi o uzupełnianie się, że nie może być tak, że wiecznie ktoś jest sam, że cały czas idzie jakby pod górę, że cały czas ma te wyzwania, cały czas ma tą siłę, cały czas znajduje w sobie tą siłę do pokonywania wyzwań. Bo ile można? Niezależnie od tego, czy ktoś jest mężczyzną, czy kobietą, w końcu, jeśli nie będzie miał wsparcia, jeżeli nie będzie miał partnera, to się wypali. I tutaj warto na to zwrócić uwagę zawczasu. Nawet jeśli mamy super energię, nawet jeśli czujemy się wspaniale i na szczycie, tutaj trzeba wiedzieć, że to nie może trwać wiecznie. I warto się nad tym też tutaj właśnie zastanowić. Czy potrafię być tutaj z tym partnerem czy partnerką, czy potrafię być partnerem, czy potrafię zrobić miejsce dla tej drugiej osoby, żeby mi pomogła, żeby mi pomógł, żeby też zajął się pewnymi rzeczami, żeby ktoś tutaj za mnie na przykład o pewnych sprawach pomyślał. Nie, że wyręczał, nie, że ja mam się komuś podporządkowywać, ale po prostu, żeby mi pomógł. Nie, że ja to robię gorzej, albo mniej, albo nie umiem, bo jestem kobietą na przykład. Ale dlatego, że to jest ludzkie, że potrzebujemy w życiu po prostu partnerów i partnerstwa. I czasami ten tutaj król monet może być twoim bliźniaczym płomieniem dla tych, którzy są gotowi jakby tutaj na tą współpracę. Ale to mogą być też osoby, mężczyźni i kobiety, które są twoimi przyjaciółmi, bratnimi duszami na przykład. Czy rodziną, która tutaj też może pomóc. Także warto takich osób tutaj szukać. Kiedy nie ma twojego bliźniaczego płomienia, kiedy nie ma tej osoby, która byś chciał, żeby była, czy żebyś chciała, żeby był, to czasami tutaj warto też oczywiście się nad tym zastanowić, co powiedziałam wcześniej. To nie jest nie tylko w kontekście samego bliźniaczego płomienia. To jest w kontekście w ogóle nas, naszej interakcji jako ludzi ze światem.
Co tu jeszcze możemy powiedzieć o aspekcie żeńskim? Królowa cieni mamy. Zdobywanie wiedzy, niepewność, manipulowanie. Głodne duchy, obsesje, świadomość niedostatku, przywiązanie. Więc to może dotyczyć tutaj aspektu żeńskiego. Jeżeli długo tutaj ktoś właśnie walczy i wkłada dużo energii w jakąś sytuację, czy w ogóle w życie, to może tutaj wyjść ten cień, może wyjść dla niektórych właśnie takie zgorzknienie, poczucie właśnie, to poczucie właśnie takiego, nie wiem, no, zostawienia na przykład, odrzucenia przez kogoś na przykład, tak? To mogą być również oczywiście inni ludzie, którzy gdzieś są wokół, którzy też jakby, dla których tutaj aspekt żeński może być lustrem, w którym właśnie no, widzą własny niedostatek niestety i mogą tutaj też atakować, więc ta siła tutaj też może mówić o tym, że trzeba będzie się no, w jakiś sposób zabezpieczyć, znaleźć tą siłę, zabezpieczyć się przed cieniem innych ludzi również, swoim innych ludzi. No właśnie, także mamy tutaj przemianę, intuicję, cierpliwość, królową łabędzi. Czyli myślę, że tutaj aspekt żeński jest właśnie w fazie zmiany. Że to jest właśnie to, że ja po prostu nie chcę już dłużej walczyć sam, nie chcę iść sam, nie chcę iść sama, potrzebuję pomocy, łagodnieję i nabieram tej intuicji. Przestaję być taką osobą, która jest agresywna, kontrolująca, która idzie do przodu, a jedynie po prostu tutaj łagodnieję.
To jest ten królowa łabędzi, to jest też ta bajka o brzydkim kaczątku, jak pamiętacie, tak? Które było źle traktowane, ale nie dlatego, że było mało wartościowe, czy nie było wystarczająco piękne, ale dlatego, że było w złym środowisku. Kiedy trafiło do odpowiedniego miejsca, tam skąd pochodziło, to od razu się odnalazło. Czasami tutaj też trzeba się zastanowić, czy tu są właściwe osoby, bo może twoi przyjaciele to tak naprawdę nie są przyjaciele, może przyjaźnią się z tobą tylko po to, żeby się czegoś dowiedzieć o tobie, a potem na przykład plotkować o tym za twoimi plecami, manipulować, ponieważ sami są osobami, które żyją w niedostatku, którym czegoś brakuje, gdzie mają to poczucie niższości i własne obsesje. Więc tutaj warto też zwrócić na to uwagę. Komu tą energię oddaję? Komu poświęcam tą siłę? Co możemy tutaj na zakończenie tego czytania jeszcze dodać? Więc mamy Matkę Ziemię. Zostałeś wezwany do działań na rzecz ochrony środowiska. Więc ja mam takie poczucie tutaj w aspekcie żeńskim. Uświadom sobie, że jesteś wezwany do czegoś ważnego. Uświadom sobie, że tutaj to, co robisz na tej planecie, to jest coś większego niż na przykład jakieś małostkowe, puste rzeczy, puste dyskusje, że jesteś stworzony i stworzona do czegoś większego niż na przykład tkwienie w poczuciu niedostatku, przywiązanie do jakichś negatywnych rzeczy, osób, sytuacji czy przekonań. Że jesteś tutaj po to, aby wyjść poza schematy, żeby wyjść poza niepewność, poza jakieś sytuacje z jakimiś osobami, które tutaj niepotrzebne są, tak? Które po prostu na przykład manipulują. A może to ty czasami manipulujesz, może to ty czasami nie grasz czysto. I czy to jest zgodne jakby z twoim poczuciem własnej wartości? Czy jednak czujesz, że tutaj powinieneś i powinnaś odpowiedzieć na to wezwanie bardziej na rzecz ochrony środowiska, czy ochrony Matki Ziemi, czy ochrony w jakiś sposób życia na przykład.
czy budowania życia. No właśnie, <laughs> tu mamy kierowanie dziećmi. Czyli możesz tutaj właśnie być utalentowany w byciu, tutaj mogą być matki, które wychowują właśnie to pokolenie nowe, budują tą planetę, aspekt żeński i w ogóle bliźniacze płomienie, tworzą tą planetę dla nowego pokolenia, dla tych osób, które tu będą pod tą opieką tych ludzi, następne pokolenia. Więc wiele osób tutaj ma talent w opiekowaniu się, udzielaniu pomocy, leczeniu dzieci, młodzieży. Użyj swych zdolności, by im pomóc, na tym się skupiaj. Ochraniaj te dzieci, które tutaj będą budowały tą przyszłość. Na tym trzeba się tutaj skupić. Nie na małostkowych rzeczach, nie na awanturach, nie na kłótniach, nie na udowadnianiu, kto jest lepszy, kto jest gorszy, kto ma więcej, kto ma mniej, ocenianiu, tak? I różnych innych rzeczach. No właśnie, czyli tutaj aspekcie żeński, kieruj się wewnętrzną mądrością. Wiesz, co masz czynić, zaufaj twojej duchowej mądrości i niezwłocznie podejmij właściwe działania. Wiesz, co masz czynić. Masz tutaj za zadanie wprowadzić coś pięknego, coś, co będzie odżywiało, uleczało, pomagało wszystkim, którzy tutaj są i tego potrzebują. Potrzebna jest tutaj bezinteresowna miłość. Miłuj siebie i innych, staraj się dostrzegać dobro w każdej sytuacji bez względu na jej pozorny wygląd. Czyli bez oceny, bez nienawiści, chociaż tutaj no oczywiście nikogo o to nie posądzam, ale czasami warto się po prostu odsunąć. Czasami warto nie angażować się w pewne rzeczy. Więc tutaj generalnie widzę, że aspekt żeński i męski razem będą właśnie tutaj wnosić coś wartościowego, będą ochraniać, będą leczyć, będą używać swoich zdolności, by pomagać dzieciom, nie tylko ziemi, Więc to jest wasz goal tutaj. Więc tutaj jest, widzę odchodzenie od ego, odchodzenie od tego, że jestem zainteresowany czy zainteresowana sobą i swoim własnym interesem, a bardziej jakimś wyższym celem swojego życia i co by to mogło być. Także tak to wygląda dla aspektu żeńskiego. Dziękuję Wam serdecznie i do usłyszenia.